Palermo, miasto wielu kultur, przepięknej historii, przepysznego jedzenia. Ale dzisiaj chciałbym Was zabrać na spacer i poruszyć tematy, o których nie dowiecie się w przewodnikach. Czy w Palermo jest bezpiecznie? Zobaczcie sami. Zacznijmy od rzeczy, która rzuca się tutaj już na pierwszy rzut oka. Śmieci. Jest to problem, z którym Palermo zmaga się od dobrych wielu lat. Śmieci potrafią zalegać dniami, a nawet tygodniami na ulicach. Problem śmieci w Palermo nie wziął się znikąd. To kilkuletnie zaniedbania władz, władz miasta, korupcji przede wszystkim i mafii. Bo tak, istnieje coś takiego jak ma- mafia śmieciowa w Palermo. W skrócie chodzi o to, że niektóre firmy związane z wywózką śmieci były powiązane z mafią. Brały za to pieniądze, a niestety wywózka śmieci nie odbywała się regularnie, a śmieci czasami trafiały na nielegalne wysypiska śmieci albo je po prostu palono. Oczywiście nie w każdej dzielnicy znajdziecie śmieci, bo w tych bardziej turystycznych, bo wiadomo, władze miasta dbają, żeby jakoś to Palermo wyglądało, ale już skręcając kilka uliczek dalej można spotkać problem w postaci śmieci. W niektórych dzielnicach ludzie potrafią nawet wyrzucać śmieci poprzez balkon swojego domu i komentują to tak, że twierdzą, że po prostu nie jest wystarczająca ilość śmietników na mieszkańców miasta Palermo. A wiadomo, władze mówią, że jest to problem ludzi, a ludzie twierdzą, że to jest problem władz miasta Palermo.
Kolejnym problemem miasta Palermo jest oczywiście duża liczba osób bezdomnych. I można to spotkać nawet w tych popularnych miejscach. I tutaj wstawię Wam fragment, gdzie tuż przy głównej atrakcji znajdują się, można powiedzieć, domy osób bezdomnych. Dobrze, proszę Państwa, zobaczcie, znajdujemy się e, koło tego popularnego skrzyżowania e, T cztery i chciałem to poruszyć odnośnie tych ciemnych stron Palermo, że zobaczcie, nawet w samym centrum, gdzie no praktycznie, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści metrów i mieszkają bezdomni, więc te Palermo wcale nie jest takie kolorowe, jak się wydaje, nawet w centrum, a odejdziemy kawałek dalej, to zobaczycie, yy, że po prostu oni śpią na dosłownie ulicy koło restauracji, gdzie ludzie jedzą mm, swoje posiłki. W Palermo są też oczywiście niepopularne dzielnice, do których turyści już nie trafiają tak często jak do tych popularnych miejsc. I w tych dzielnicach nie polecam chodzić wieczorami, ale we wcześniejszym chyba jednym z odcinków z mojego doświadczenia prezes mnie tam zabrał i ta dzielnica, yy, prezes klubu, nie była niestety zbytnio atrakcyjna, nie ma tam co oglądać. Mieszkają tam yy, ludzie, którzy najprawdopodobniej skądś emigrowali. Chyba tak. Emigrowali czy imigrowali? Nie no, emigrowali. I po prostu bierz-, mieszkają tam ludzie biedni i jest bardzo duża przestępczość. I nawiązując do kolejnej rzeczy, którą chciałbym tu powiedzieć, i to z własnego doświadczenia, jeśli chodzi o Spacery nocą. Miałem okazję odbyć kilka spacerów wieczorem, zarówno w tej części yy, popularnej, jak i w tej niepopularnej, w tych niepopularnych miejscach, o tak, ale w centrum Palermo i odniosłem takie wrażenie e, dosyć e, nieciekawe i dawno nie czułem się tak e, źle w mieście, w jakimkolwiek mieście w, e, wieczorem. Czułem, że ta atmosfera jest bardzo napięta, że ktoś za chwilę wyjdzie z jakiegoś, z jakiegoś budynku i zacznie y, albo mnie śledzić, albo cokolwiek innego. Ale zdarzyło się, że jakiś y, obcokrajowiec oczywiście podszedł do mnie i y, chciał o, y, wyłudzić pieniądze y, i od razu chciał sprzedawać mi wszelkiego rodzaju y, jakieś używki y, i wolę nie myśleć nawet, co tam było. E, I bardzo osób dużo zaczepiało mnie, nawet odchodząc od tej głównej ulicy, od tej najpopularniejszej, gdzie, gdzie mieści katedra i, yy, i w ogóle. Czułem, że mój, że ludzi, których mijałem, wzrok jest bardzo na mnie skoncentrowany i tak jakby chcieli mi coś zrobić, okraść mnie, więc to jest takie moje doświadczenie z wieczornej eksploracji miasta Palermo. Jeśli miałbym komuś yy, polecić, to nie wybierałbym się wieczorem na spacery po Palermo, bo różnie może z tym być. Ale to jest moje doświadczenie, moje przeżycie. Może ktoś będzie miał inne, yy, inne zdanie o tym, inne doświadczenia. Więc jeżeli macie takie, to napiszcie w komentarzach, chętnie posłucham i przeczytam.
No dobrze, i chyba ostatni element, który chciałem poruszyć w tym odcinku, jest to mafia. Przez wiele lat mafia była kojarzona, yy, Sycylia, przepraszam, Sycylia była kojarzona z mafią i jak wiemy, jest to temat tabu <clears throat> i dzisiaj już nie spotkamy takiej typowej mafii na ulicach, nie będzie żadnych strzelanin, ale yy, funkcjonuje w takiej postaci yy, jakichś lokalnych yy, interesów, przekrętów, korupcji. I tutaj mogę yy, odesłać do yy, chyba kanału Zbrodnia i Kara albo Mafia, yy, o ile dobrze pamiętam, napiszę na dole, czy, czy, czy ten, yy, czy dobre nazwy pamiętałem. I mogę tutaj odesłać do tych ich yy, filmików, bo bardzo dobrze mm, przedstawili, jak mafia sycylijska yy, funkcjonowała, yy, co tutaj się działo i jest to dosyć ciekawa historia i polecam każdemu obejrzeć, yy, zagłębić się, bo naprawdę działo się tutaj. Palermo to miasto kontrastu. Z jednej strony brud, śmieci, osoby bezdomne, a z drugiej strony przepiękna kultura, przepyszne jedzenie. I czy warto tutaj przyjechać? Oczywiście, że tak. Warto zobaczyć te przepiękne miasto, ale na pewno z otwartymi oczyma. A czy jest bezpiecznie? No to musicie odpowiedzieć już sobie sami na to pytanie. Ja z tego miejsca żegnam się z wami. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał i napiszcie komentarz, bo bardzo jestem ciekaw, czy macie może jakieś inne swoje doświadczenia odnośnie Palermo. Koniecznie dajcie mi znać i z tego miejsca, z takim pięknym widoczkiem, mam nadzieję, że nie macie już dosyć takich widoczków. Żegnam Was, trzymajcie się cieplutko, cześć.